Ło! Jezu. Gdzie ja jestem? Marek?
Aktualnie jesteś w budynku moim.
O.
Znaczy na budynku.
Bo. A gdzie Rafał? O, o Jezu.
Rafał został porwany przez Wolverina.
Co? Ja nie wierzę. Skąd te bronie? W ogóle, czemu jestem w piżamie?
Byłeś śpiące dwa miesiące aż.
Nie wytrzymam. Rafał przez Wolverina? Wiem, gdzie to jest. Wiem, gdzie to jest. O Jezu. O! Nie mogę chodzić. Chodź. Musimy jak najszybciej znaleźć Rafała.
Proszę.
Tutaj wyposażenia. Idziemy. O! Dzięki. Z chęcią sobie zjem, ale później, bo na razie muszę... Chodź, po prostu
Jest taksi, zaproszę.
jedźmy. Dobra, stop. Gdzie jest ten dym niebieski? Bo może na oprawców ej, polecimy. A tam.
Leć tam, gdzie jest budynek, o, tam.
O, chodź. No niby teraz... Dobra, start. Ty patrz, coś, coś tam jest. W ogóle co to jest za broń dziwna?
A w ogóle co tam jest?
Są oprawcy A I M.
Jakieś drony dostawcze.
To jest oprawcy A I M. Już z nimi się mierzyliśmy z Rafałem, ale...
To są jakieś roboty.
Trzeba ich pokonać.
Myślisz, że są przyjazne?
Mm, nie, oprawcy A I M nienawidzą mnie.
O nie, atakują mnie. Pomocy! Mam jakieś pięści. Aaaa!
Pomagam ci. Oni czegoś strzegą. Tu mają radar. Dobra, wjeżdżamy tutaj, bo zaraz... Ty, jacyś ludzie. Chodź, wyskakuj.
Niż to.
Co to są za ludzie?
Gdzie,
Wolverina.
gdzie oni są?
Dostał.
Rzucam Tora!
Wow. Leży.
Nie jestem godny, ale rzucam Tora.
trzydzieści siedem. Pamiętam, jak wygrałeś go w, w zabawki w smyku.
Pokonałem. Za tobą!
Co? Od pleców! To buty są mądrzejsze niż myśleliśmy. Leży. Jak go nie trafiłem?
Ale kryję, no.
Dobra. Chodź, ja mam statek.
Musimy jak najszybciej znaleźć. Patrz, tu jest strzelnica, ale nie ma czasu. Rafał, trzymaj się, trzymaj się.
Mogę rozwalić to... Zobaczymy. Nie odchodź.
Muszę... O nie, tam jest rekin! Co on robi? Fioletowy! O nie. Coś ciężko go trafić. O nie. Wściekł się! Jezu! Gin ty poczwaro. Już wiem, dlaczego był zakaz pływania. A przecież fioletowych rekinów nie ma w Fortnite. W ogóle rekinów nie ma w Fortnite. Czy w ogóle rekiny to nie były bój, bójdy z dzieciństwa? Obawiam się, że to jest jakiś przyrodek natury dziwny. Wypadek. Gin ty poczwaro. No chodź tu, chodź, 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 chodź. A! Jezu! Przepraszam, nie będę cię nazwał poczwarą. Idź, idź stąd. Ucieka, ucieka. O nie, znowu atakuje. Gin, gin, gin. Chodź, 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 chodź. Ja z nim kończę. Pyk. Koniec twój. Wow, co to? Siorboryba. Fioletowa snajpa. Panie. Dobra, Marek, obawiam się, że mój statek już odpływa, więc trzymaj się. Będę dzwonił.
Żegnaj.